Dzień dobry, mam na imię Magda i zapraszam Was na wiadomości Oficynki. czternastego lutego premiery miały dwie komedie kryminalne Iwony Mejzy, Wyszedł z domu i nie wrócił oraz Wszystkie grzechy nieboszczyka, kryminał Pawła Pollaka Śmierć tłumacza oraz fantastyczny debiut Michała Godlewskiego Fałszywa przepowiednia. Najbliższe spotkania z autorami i autorkami. dziewiętnastego lutego o godzinie siedemnastej na fanpage'u Czytam dla przyjemności odbędzie się spotkanie autorskie z Anną Ziobro, autorką między innymi książki Okruchy samotności. Kolejne spotkanie z autorką odbędzie się dwudziestego pierwszego lutego o godzinie dziewiętnastej na fanpage'u Zaczytana Ewelka. dwudziestego lutego o godzinie szesnastej w gościnnych murach Muzeum Zamek w Oświęcimiu odbędzie się spotkanie autorskie z Iwoną Mejzą, Tomaszem Klimczakiem i Mirosławem Ganobisem wokół książki Oświęcim Praga – Czas miłości i nadziei. dwudziestego czwartego lutego o godzinie siedemnastej w Gminnej Bibliotece Publicznej w Chotumiu odbędzie się spotkanie z Anną Wojciechowską, autorką książki Słodkie łzy Nadii. Również dwudziestego czwartego lutego, z tym że o godzinie osiemnastej i w formule online w ramach krakowskiego czwartku kryminalnego odbędzie się spotkanie z Magdaleną Sobotą, autorką kryminału Ogród Zły. Spotkanie poprowadzi Anna Czarnota. A już w najbliższą niedzielę, dwudziestego lutego, w ramach weekendowych spotkań cyklicznych na naszym kanale na YouTubie pojawi się wywiad z Janem Antonim Homą, autorem muzycznej trylogii kryminalnej. Serdecznie zapraszamy. Nasze promocje. W dniach od osiemnastego do dwudziestego czwartego lutego w naszej księgarni internetowej możecie nabyć książki Pawła Pollaka Gdzie mól i rdza, Zbyt krótkie szczęście, Przepustka do męskości. Każdy z tych tytułów kupicie aż czterdzieści procent taniej na w w w kropka oficynka kropka p l. Również w promocji do niedzieli dwudziestego lutego możecie nabyć książkę Maksima Wolfa Nożyczki. Jest to tytuł, o którym wspominaliśmy wczoraj w antykwariacie Oficynki. Przypominamy również, że w naszej księgarni internetowej jest już dostępne nowe wydanie Starej Słaboniowej i z piekła duchów Joanny Łańcuckiej. Zarówno wydanie w miękkiej, jak i, uwaga, w twardej oprawie. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi nowościami, promocjami oraz wydarzeniami, zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie. To były wiadomości Oficynki. Dziękuję Wam za uwagę i życzę miłego dnia. Do usłyszenia.